Ruszył konkurs na inkubację w Akademickim Inkubatorze Przedsiębiorczości, który funkcjonuje w ramach Regionalnego Centrum Innowacji i Transferu Technologii. Inkubacja to forma wsparcia dla młodych firm pozwalająca przez rok korzystać bezpłatnie z biura lub stanowiska pracy oraz pakietu usług szkoleniowo-doradczych.
My jesteśmy startupem technologicznym, który wywodzi się z Wydziału Elektrycznego, więc w sposób naturalny zajmujemy się sprawami związanymi z szeroko rozumianą elektryką. My specyficznie jakby ukierunkowaliśmy się na branżę elektromobilności.
W H-Armor zajmujemy się bakteriofagami. Bakteriofagi to są wirusy, które specyficznie zabijają bakterie, czyli na przykład w kurniku. Jeżeli pojawia się salmonella, to jest bardzo duży problem, który możemy skutecznie usunąć.
Firma zajmująca się wsparciem segmentu przemysłu chemicznego. Ogólnie głównie chodzi o sytuację pomocy przy rozwiązywaniu problemów, zwłaszcza z nowymi produktami, wprowadzaniem innowacji do firm, ogólnie rozwojem, no i researchem, jeżeli chodzi o kwestie różnego rodzaju przemysł chemiczny, po prostu przemysł chemiczny.
Dział Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości to przede wszystkim dwa procesy, preinkubacja i inkubacja. Preinkubacja to proces skierowany do osób, które myślą poważnie o założeniu własnego biznesu, oraz inkubacja. Jest to proces skierowany do startupów, czyli młodych firm, które istnieją na rynku nie dłużej niż dwa lata.
Jak wszyscy skusiła nas forma darmowego biura. No własny kąt, powiedzmy, na samym początku to jest to, co pozwala, że tak powiem, firmie <laughs> jakoś przeżyć to.
Ta lokalizacja tutaj ma bardzo dużo zalet. No jest świetnie ulokowana na mapie miasta.
Mamy tutaj dostęp do specjalistów, którzy nam pomagają. Mamy dostęp do Enterprise Europe Network, bardzo pomocna sieć, dzięki której również złapaliśmy kilka kontaktów. No i mamy przestrzeń taką biznesową, jeżeli na przykład no, mam, chcemy spotkać się z naszymi partnerami biznesowymi, w tej przestrzeni naprawdę tutaj to jest świetne miejsce do tego, żeby takie spotkania organizować.
My prowadzimy takie indywidualne warsztaty, na których to jest taka burza mózgu. My się koncentrujemy na indywidualnym projekcie, na indywidualnym pomyśle i próbujemy na przykład zidentyfikować klientów pod konkretny pomysł, stworzyć ofertę odpowiednią, stworzyć model biznesowy, tak? Model biznesowy, czyli plan działania, plan działania firmy, to jest bardzo potrzebne, ponieważ to są działania, które porządkują te wszystkie pomysły w głowie, które mają z reguły młodzi ludzie.
To, co nas łączy, to to, że jesteśmy na samym początku, czyli w większości osoby bez doświadczenia, jeżeli chodzi o prowadzenie własnych działalności, czy to spółek, czy to e, działalności gospodarczych.
I mamy pomimo różnych branż te same problemy. To można powiedzieć, że nas łączy. Dzięki temu możemy się wspierać i rozwijać, jeżeli chodzi o kwestie rozwiązywania wspólnych problemów. No i powiedzmy sobie szczerze, tutaj też znowu się odniosę do pani Magdy, też czuwa nad tym, żebyśmy nie siedzieli w swoich pokojach, żebyśmy wyszli z tych pokoi, żebyśmy po prostu się spotykali, a są różnego rodzaju na przykład śniadania biznesowe organizowane właśnie przez inkubator, gdzie tutaj oprócz, że tak powiem, spotkania w wspólnym gronie, mamy spotkanie jeszcze z jakimś specjalistą, który odpowiada na przykład na bieżące potrzeby nasze, jeżeli chodzi o kwestie doinformowania czy też możliwości rozwojowych. I dzięki temu no, rozwój, rozwój, jeszcze raz rozwój.
W sierpniu jest umieszczane ogłoszenie na naszej stronie internetowej w w w kropka innowacje kropka z u t kropka edu kropka p l. Inkubacja trwa u nas od roku z możliwością przedłużenia do o kolejny rok. W ramach inkubacji oferujemy samodzielne biura w pełni wyposażone, sale spotkań biznesowych, różnego rodzaju usługi networkingowe, czyli to są spotkania formalne, nieformalne, szkolenia, warsztaty, indywidualne warsztaty, indywidualne konsultacje, także zarówno wsparcie infrastrukturalne, jak i biznesowo-merytoryczne i wszystkie nasze usługi są bezpłatne, także bardzo serdecznie zapraszam wszystkie startupy do odwiedzenia i spróbowania sił w konkursie.
Regionalne Centrum Innowacji i Transferu Technologii, w ramach którego działa Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości, jest częścią Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie.